Witamy w kraju trzeciego świata. To jest niezły szok, jak tutaj przylecieliśmy dzisiaj z Malezji. To jest spora różnica, nie?
Jest po prostu hardcore.
Dzisiejszy film możemy zatytułować Hi Mister, Hi Mister.
Hi mister, hi mister.
To jest najczęstsze powiedzenie, znaczy najczęstsza zaczepka, jaką nas tutaj właśnie zaczepiają.
Znaczy, ja już wolę, jak ktoś krzyczy hi mister, niech tak jak na przykład dzisiaj w sklepie, no pokazują palcami, obgadują, jakieś takie, no naprawdę gorzej niż małpy w zoo. No, źle się z tym czujemy, to nie jest fajne.
Jesteśmy po prostu atrakcją. Tutaj
Atrakcją, ale oni to robią w taki sposób, że naprawdę czujemy się niekomfortowo. No.
jak tutaj się nas zobaczą, to mało czasami się nie przewrócą, bo są tak zaaferowani.
Dzisiaj jedna pani to aż się przeszła obok mnie, za chwilę się cofnęła i spojrzała, czy a przypadkiem dobrze widziała jakąś białą kobietę, bo po prostu miała taką minę, jakby ducha zobaczyła.
Aha.
Nie wiem.
Trochę odpoczęliśmy psychicznie w Malezji.
Tragedia.
Tam nikt nie zaczepia. Wszyscy są naprawdę bardzo mili, tak bezinteresownie. A tutaj zaczepiają strasznie i no może nie w negatywny sposób, chociaż też, bo zaczepiają, a to żeby przewieźć nas beczą, a to żeby taksówką, a to żeby nam sprzedać jakąś wycieczkę, a to coś tam. Ale też dużo osób się uśmiecha, zaczepia tak po prostu hello mister, how are you? No ale jest to i to męczące.
Męczące, jeszcze robią to w taki właśnie dziwny sposób, taki, że aż krew zalewa. No, mnie przynajmniej dosyć łatwo z równowagi wyprowadzić. Mam nadzieję, że jutro w nowej miejscowości będzie trochę inaczej.
Bo już jutro lecimy do Padang. Mamy taką tutaj nocną przesiadkę w Medan.
Ile ich tam jest? Śpiewa dużo.
A tutaj jest właśnie ten wielki meczet, największy meczet w Medanie. No i ogólnie jest wielki, nie wiem, czy to nie jest wielki, jeden z większych tutaj gdzieś w rejonie. I akurat w tej chwili jest ostatnia modlitwa, ostatnie nawoływanie.
Ale jakaś dzisiaj wyjątkowa, dlatego że zawsze śpiewa jeden muazin, a dzisiaj śpiewają grupowo. No.
No bo
I nawet kobieta śpiewa.
teraz jest Ramadan, więc jakieś obrządki specjalne.
I kobieta śpiewa, także
I długie strasznie są te modlitwy.
strasznie długie, to już z pół godziny chyba trwa.